Hej kochane robaczki, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z horoskopem dla Was tygodniowym na ten tydzień. Co w tym tygodniu będzie się u Was działo? Mhm. W miłości na przykład, powiedzmy sobie, w pracy. Mhm. I w zdrowiu. Główna energia dnia, dnia, dnia dla Was. O, bardzo pięknie, słuchajcie. Na co uważać w tym tygodniu? Na co uważać w tym tygodniu? Już sobie tutaj dopowiemy, słuchajcie. Tak jak myślałam i przeczuwałam. Co przychodzi do przyszłości? Co odchodzi do przyszłości? Mhm. Mhm. Co w miłości będzie się u Was działo? Co w pracy? Jaka rada? Dobra. I co w tle? Trójka. Więc teraz tak, co się, co w tym tygodniu będzie się u Was działo? Karta tygodnia, karta dnia, główna energia. Główna energia u Was przewaga jest, słuchajcie, duża miłość, tak, której nie zauważacie, której poświęcacie mało czasu, którą zauważacie. Ta osoba po prostu czuje się u Was jak pionek, osoba, wiecie, takie, wy mylicie po prostu fakty, tu jest pokazane, z niedostępnością, a z po prostu z dostępnością i to po prostu z odpychaniem tej osoby. I to, to nie gra w dwie strony, tak? Tutaj wyświetla się koło Was bardzo stabilna, poważna miłość, również praca, wszystko, materializm, wszystko się wyświetla, zdrowie też, stan zdrowia. Jeżeli ktoś był w tym tygodniu chory, to będzie zdrowiał powoli, wracał do zdrowia. Także karta główna bardzo dobrze, dla, energia główna bardzo dobra się szykuje dla Was, duży uśmiech, tak? Czyli jeżeli byliście w dole emocjonalnym, to wyjdziecie z niego powolutku w tym tygodniu wychodzić. Do tego tygodnia wyjdziecie. Jeżeli chodzi o co w tym tygodniu się będzie u Was działo. Będą jakieś zgrzyty, nieporozumienia, będzie wyjaśnianie spraw, będzie stawianie poprzeczek sobie, czego ja oczekuję od ciebie, czego ty oczekujesz ode mnie, co robimy dalej. Będzie też kręcić się koło Was, też jest prawdziwa, szczera miłość, tylko wy jej nie doceniacie, po prostu jesteście zajęci materializmem, sobą, głupotami, a to osobę ranicie, także będziecie musieli, szczera rozmowa tu się szykuje w tym tygodniu. Na co uważać w tym tygodniu? Na nieporozumienia, kłótnie, sprzeczki, po prostu na olewanie, unikanie, takie ciche dni, takie fochy niedojrzałości emocjonalne, bo Może to się na związku partnerskim, na związku różnym, na pracy Wam źle odbić. Co przychodzi do Was? Przychodzi do Was yy, szczera, prawdziwa miłość, dobra, super płatna praca. I również dużo fajnego spędzonego czasu w gronie różnym, tylko będziecie musieli wybrać teraz, co jest dla Was najważniejsze, czy stabilizacja rodzina, czy głupoty, bo tu się wyświetla, że niby chcecie, a nie jesteście gotowi na prawdziwą stabilizację zaangażowania, a tę osobę nakręcacie i wtedy tę osobę ranicie, bardzo mocno ranicie, ta osoba się wkręca, potem wy się cofacie i tę osobę denerwujecie, ta osoba się od was odsuwa emocjonalnie. Co odchodzi do przyszłości? Odchodzę do przyszłości, tak jak powiedziałam, nieporozumienia, jakieś gry, które stosowaliście między sobą, jakieś robienie sobie na złość, wiecie, niedojrzałości emocjonalnej i tak dalej. To odchodzi do przyszłości, jakieś kwasy, komplikacje w pracy, w, ze znajomymi, w miłości, w rodzinie, tak. Jeżeli byliście chorzy na coś, to w tym tygodniu będzie dużo, będzie ciut dużo poprawy dla Was, także to odchodzi do przyszłości. Co będzie się działo u Was w miłości? W miłości będzie się działo dużo u Was, słuchajcie, jest pokazane, że będą nieporozumienia, kłótnie, ale to od Was zależy, jak to dalej pociągniecie, takie niedojrzałe, tu są energie się wyświetlają, bo wiadomo, ta osoba z Was bierze przykład, wy z tej osoby, jeden drugiemu docina, mocne charyzmy charakterowe się dobrały i tak to jest. No ale to jest do uratowania, tylko to trzeba po prostu wiedzieć, jak ruszyć, wiedzieć, czego wy chcecie, wiedzieć na pewno szczerze w tym tygodniu, słuchajcie, rozmawiać, podejmować poważne, stabilne, emocjonalne decyzje. Tak, kawa na ławę w tym tygodniu będzie tak, że nie będzie źle. Co w pracy będzie się działo? W pracy będziecie mieli duży zachrzan, dużo obowiązków, które będą po prostu was denerwowały, tak? Czyli po prostu dużo nadgodzin nie bierzcie też, bo się wykończycie i też stracicie tę osobę, bo jeżeli będziecie dużo brali nadgodzin i tak dalej, będziecie mało czasu jej poświęcać uwagi, a ta osoba wymaga akurat się dużo uwagi, po prostu stracicie ją. Jeżeli wybierzecie to lub jakieś głupoty, no to wiadomo, że ta osoba nie będzie na was długo czekać z wiankiem, z kwiatkami i tak dalej, tak? Eee, co w tle? W tle jest, co w tle się wyświetla? Wasze szczęście, czyli szczera, prawdziwa miłość, dobra praca, stabilizacja. Możecie wyjść na prosto, tylko to teraz od was zależy, czy będziecie chcieli wyjść na to prosto, czy będziecie dalej niedojrzali emocjonalnie i będziecie wiedzieli, czego chcecie. Naprawdę dużo jest mocnych zdarzeń koło was i dużo fajnych rzeczy, których nie zauważacie i radzę wam się otrząsnąć, pstryk i się obudzić, bo to nie jest bajka, to nie jest happy end, ani sen. I co w tle mamy? W tle mamy, tak jak mówiłam tutaj, stabilizacja. Tak, stabilizacja, stabilizacja, Szczera rozmowa, prawdziwa, szczera miłość, nieporozumienia, kłótnie jakieś, jakieś zgrzyty, kwasy, yy, kariera, plan zdrowia, wszystko się wyświetla. Także to jest dla Was do osiągnięcia. Marzenia są do spełnienia, tylko jeżeli się naprawdę o coś chce osiągnąć, się, jeżeli coś się kocha naprawdę lub coś, to się walczy o to do samego końca i nigdy nie wolno, pamiętajcie, walczyć się poddawać, a potem rezygnować lub po prostu robić mentaliku tej osobie. To tylko szczera rozmowa, słuchajcie, Was ratuje. Ograniczenia dla siebie, tak, i po prostu wiecie, musicie pogodzić. Jeżeli chcecie być szczęśliwi, to osobę uszczęśliwić, musicie po prostu pogodzić wszystko, pracę, swoje, swoje życie z tą osobą, bo jak już się z kimś wiążecie na stałe, to nie ma ty, ja oddzielnie, jesteśmy my razem, wspólnota i się musicie tego nauczyć, bo tutaj komunikacja też leży u Was. Tak, dużo nieporozumień, komunikacji, ciche dni i tak dalej, to wszystko, słuchajcie, zobaczcie, u Was leży i spływa po Was, także co, trzymajcie się, cześć!